Koronawirus wprowadził zamieszanie na rynkach finansowych. Jak pan ocenia obecną sytuację w Polsce i na rynkach zagranicznych, biorąc pod uwagę fakt, który też wpłynął na, na polską i giełdę, i polski rynek, że Fed obniżył stopy procentowe?
Środowisko dyskutowało, jak się zachowają banki centralne. Oczywiście zwiększenie płynności rynku jest jednym z elementów takich działań strukturalnych, które mogłyby poprawić kondycję. A czy będzie wystarczające? Po reakcjach rynków na decyzję Fedu widać, że chyba nie. A obserwujemy tak zwanego czarnego łabędzia, popularnie rzecz mówiąc, w tej chwili na giełdach, dużą przecenę aktywów, raczej spowodowaną troską o gospodarkę, o, o, o to, jak zachowują się najwięksi gracze na rynkach, czy są zamykane fabryki, czy jeszcze jakieś inne zjawiska, które mogą negatywnie wpłynąć na, na, na P K B poszczególnych rynków czy krajów. Osobiście uważam, że porównując to do podobnych pandemii, z którymi mieliśmy do czynienia w, w okresach przeszłych, mówimy tutaj o okresie od czterech do sześciu miesięcy, a następnie rynki pozytywnie odreagują.
A jakiego rzędu to będzie odreagowanie?
No, liczyłbym na to oczywiście, że to będzie odreagowanie co najmniej do poziomów sprzed tej przysłowiowej pandemii, a nawet życzyłbym sobie, żeby było większe. Natomiast pocieszającym jest to oczywiście, że z, rynek, widząc to zjawisko, oczywiście zareagował. A poszczególne podmioty tego rynku w, w większym lub mniejszym stopniu. A patrząc na, na to, jak my do tego podeszliśmy, oczywiście przekierowaliśmy całą uwagę na produkty z ochroną kapitału, tak żeby klienci, a w szczególności mówię tutaj o klientach indywidualnych, mieli tą gwarancję, która zapewnia im, że niezależnie od sytuacji rynkowej czy kierunków zmian na sytuacji rynkowej, klienci będą mieli zagwarantowany kapitał.
Czyli co, inwestowanie w spółki amerykańskie jest w tej chwili obarczone większym ryzykiem?
A to jest ogromny rynek, rynek amerykański, na który nie tylko wpływa oczywiście koronawirus, wiele innych zachowań, jak choćby ceny ropy czy ceny złota. Słyszeliśmy o tym, co się dzieje na rynku niemieckim, jakby wycofywanie środków z, z banków i lokowanie w złoto. A podobne zjawisko występuje dzisiaj we Francji, więc może, możemy się spodziewać takiej sytuacji, że część środków z giełdy zostanie wycofana i będzie alokowana w bezpieczne aktywa. Nie powiedziałbym, że dzisiaj rynek amerykański jest bezpieczniejszy niż polski rynek.